Witam Was, moi drogie skorpiony, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie, moi drodzy, na miesiąc styczeń 2026. Czytanie jest opóźnione troszeczkę, co prawdopodobnie zauważyliście. Mam nadzieję, że nie wpłynie to w żaden sposób na tą energię styczniową i to, co się u Was dzieje. Wiecie o tym, że te czytania, mimo tego, że są ogólne, no mogą być akurat dla kogoś z Was bardzo rezonujące i w związku z tym nawet skoro one są z opóźnieniem, ta energia może być właśnie na ten obecny moment jeszcze bardziej dla Was intensywna i przydatna i no, mam nadzieję, że to tak właśnie będzie. To przesunięcie czasowe wynikło z powodu świąt i Nowego Roku, ponieważ no, każdy ma swoje obowiązki, każdy ma swoje sprawy do zrobienia, tak samo jak wy, tak samo jak i ja, ale też i w międzyczasie możemy znaleźć tam chwilkę oddechu i ja właśnie z tego skorzystałam. Także sorry kochani, wpłynęło to niestety na opóźnienie co do czytań. Nawet nie pokazały się czytania na pełnię księżyca, więc no trudno. Jak to się mówi, it is what it is i no, wracamy do tego porządku i tego, co się nam tutaj pokazuje dla waszego znaku na ten miesiąc styczeń, a wy macie kartę, no, rewelacja. I pomimo tego, że ta karta dominująca na ten miesiąc to jest karta niezdecydowania, to jest karta osoby, która nie wie, czy ma skorzystać, czy ma to brać, mimo tego, że nie jest zadowolona ze swojej codzienności, z tego, co robi, z tego, w czym i z kim ma do czynienia, w czym się znajduje, czy to jest praca, czy to są relacje, czy to są jakieś tematy bardzo Wam wiadome osobiście. No, mam pokazaną osobę, która dostaje coś z przestrzeni, może z tego skorzystać, może zmienić tą energię wokół siebie, ale jakby się bardzo nad tym zastanawia, czy to jest warte, czy to nie jest zbyt ryzykowne, czy to no, powinniśmy brać i korzystać z tego, więc taka jest energia tutaj, która jakby może dominować, ale wynika to między innymi z tego, że jakby ktoś się może bać o stratę tego, co ma, a tutaj widzę kartę 10 kielichów i dziesiątka kielichów to jest karta, która mówi o dobrobycie, o rodzinie, o domu, partnerze, partnerce, dom, rodzina, dzieci i ta propozycja prawdopodobnie może to zmienić, tą właśnie przestrzeń, z którą wy jesteście bardzo związani.
I może podejmowanie jakiegoś rodzaju ryzyka, które nie do końca dla Was jest wygodne. Nie wiem, bo te zmiany też nie zawsze dla wszystkich, mimo że ich szukamy, są, nie wiem, w odpowiednim momencie, czy też przychodzą z odpowiedniej strony, może też nie do końca aż tak bardzo chcieliśmy coś zmienić. W każdym razie tutaj jest dużo rzeczy, które uważacie, że moglibyście stracić albo nadużyć. Ja bym powiedziała, że dla kogoś z Was, wiem, że nie tylko do panów tutaj mówię i nie wyłącznie do pań, ale tu mi się pokazała też energia osoby, która by w związku z tym musiała zostawić dom rodzinny. I tu mi się by to pokazywało w kontekście pracy lub nauki, więc może to być dziecko, może to być po prostu opuszczenie domu, jakiegoś bezpiecznego zakątka, ale tu mi się mężczyzna pokazał jako ojciec, opiekun, osoba, która, nie wiem, ponad wszystko ceni sobie moralność, więc jakby coś, co mogłoby wpłynąć na zachwianie tej energii tak w całości. Więc tutaj musicie patrzeć indywidualnie, ale do przeszłości przechodzi jakaś energia rozsądku. Nie jest to nic złego tutaj akurat w tej karcie, bo rozsądek to jest jedna z rzeczy, ale ja tutaj też widzę taką energię, gdzie, nie wiem, jakieś zasady by mogły zostać naruszone, takie, których się ktoś zbyt mocno by trzymał, jakieś schematy, w których ktoś się przyzwyczaił żyć i po prostu one, no, muszą jakby, żeby coś się zmieniło, to musiały zostać naruszone lub jakaś zależność. I zależność na przykład, tak jak powiedziałam, od domu, od jakiegoś szefa, od jakiegoś prawa, które gdzieś tam trzeba będzie złamać dla wyższych wartości, które cały czas mogły być w podświadomości niewiadomą dużą i ryzykiem. I teraz w głowie tego czytania wy macie kartę 8 buław. I karta ósemki buław, ona mówi tylko o waszych myślach i z czym one będą związane tutaj w tym miesiącu, ale to jest ruch, zmiana, to są podróże, to są jakaś przestrzeń, która zacznie napływać do was jako informacje, czyli bardzo wzmożona komunikacja by się tutaj pokazywała, ale to wszystko, co byście tutaj podejmowali decyzję, łączy się z tym, że tutaj nie, ten pierwszy przynajmniej moment nie będzie należał do takiego spokojnego, tylko będzie trzeba naprawdę tutaj się poddać różnej energii zmiany, która będzie z wieloma tematami związana, czyli tak jak z przestrzenią, z dokumentami, ze zmianą, nie wiem, miejsca zamieszkania, miejsca pobytu, podpisywanie jakichś umów, wywiązywanie się ze zleceń. To wszystko jeszcze więcej, bo ja nie jestem w stanie nawet wymienić no, i dać tylu przykładów, żebyście wszyscy odnaleźli tutaj swoją własną pozycję, ale to jest ruch, to jest dynamika tutaj, której trzeba by było się poddać, w nią się wczuć, z nią się w jakiś sposób tutaj, wiecie, połączyć. I teraz w podstawie tego waszego rozkładu wy macie kartę Pazia Monet i to jest karta rewelacyjna. Do tych wszystkich kart ona już zapowiada, że tutaj przyjdą do was takie zmiany, które będą się opłacały, ok? Że wy dostaniecie, nie wiem, podwyżkę, że wy dostaniecie szansę na rozwój, że wy będziecie mogli tutaj jakby w końcu zacząć iść w tym kierunku, w którym od zawsze chcieliście. Wystarczy tylko podjąć tą zmianę, ok? Więc bardzo dobra energia. Paź Monet zawsze mówi o ofertach, o właściwym kierunku, o jakiejś wiedzy, o umiejętnościach, które ktoś będzie zdobywać, a przy tym wszystkim macie kartę sukcesu, która się pokazuje w tej pozycji przyszłości najbliższej i to jest karta już potwierdzająca jakby tą zmianę, na którą byście się ewentualnie zgodzili, bo ja tutaj nikomu nie mogę sugerować, każdy musi się kierować rozsądkiem, informacjami, faktami i swoimi potrzebami, ale ta karta Wam mówi o tym, że ta najbliższa przyszłość przyniesie Wam spełnienie. To jest karta uznania, to jest karta sukcesu, wyjścia na prowadzenie, więc bardzo mega dobra energia no, dla Was się tutaj pokazuje na ten miesiąc. I teraz lęki, obawy, no tutaj mnie ta karta akurat nie zdziwiła, bo macie dziewiątkę monet, więc wy się tak jakby moglibyście obawiać, czy na pewno tutaj będą zyski, czy na pewno to nie będzie tylko na chwilę, czy no te moje marzenia zdążą się zrealizować, tak? Dziewiątka monet to jest niezależność, tak? Komfort to jest karta samodzielności, tak? Dobrych zarobków, jakiejś stabilności, stałości, bezpieczeństwa, ale też takiej energii, która jakby zawsze no, jest w takim dążeniu do tego, jeśli podejmujemy się no, jakiegoś wyzwania, tak? Jakiegoś zadania, żeby były zyski, a ta karta właśnie jest tymi zyskami, jednak cały czas podświadomości nie do końca takimi, które już przy tym rozkładzie mówią, że to jest gwarantowane. Tutaj może być tak, powiedzmy, pół na pół, a przynajmniej w waszym domniemaniu, że tak właśnie to się by potoczyło. Teraz karta, która was pokazuje na ten miesiąc i jak was będzie postrzegało wasze otoczenie, czyli ta społeczność, z którą najbardziej blisko jesteście. Może to być rodzina, mogą to być znajomi, mogą to być ludzie z pracy, ale ta karta mówi o zatrzymaniu. Karta, która mówi o osobie, która się nie spieszy, która daje sobie trochę czasu. Karta, która Często mówi o tym, że nie za bardzo ktoś się do czegoś spieszy, może nie być gotowości w tej karcie, mogą wpłynąć tutaj na to wahanie czy zawieszenie, no coś z przestrzeni, coś, co jeszcze na coś moglibyście nie być po prostu wystarczająco przygotowani, tak? Więc no, to jest takie przetrzymywanie czegoś, nadmierne no, czekanie, to tak chyba tutaj najbliżej jest tej karty wisielca, czyli tak zawiesić się na jakiś czas z jakąś, nie wiem, z jakimiś myślami, z jakąś energią decyzji. Po prostu tak potrzeba czasu na to, żeby dojrzeć to, co was uwolni z tej energii właśnie pozwolenia sobie na to, żeby zejść już tutaj z tego no, zachwiania takiego na obecny moment. Karty następne to jest pierwsza karta, która ma Wam pokazać to, co będzie Wam najbardziej przydatne, i karta efektu końcowego, czyli cesarz Wam się pokazał jako rezultat do tego rozkładu, do tego miesiąca. Bardzo dobre macie te karty. Siódemka kielichów mówi o tym, to co ma Wam być przydatne i pomocne, to dokonaj wyboru, ale najpierw przy jakiegoś rodzaju selekcji takiej bardziej realnej, podchodząc do tych opcji, które są przed Wami, że tak powiem, otwierają się, czy moglibyście z tego skorzystać, to tak, żeby to się nie opierało na iluzjach i na powiedzmy naszych życzeniach, marzeniach, które możemy i mamy szansę zrealizować, bardziej na tym, żebyście wy wiedzieli to, jak to będzie w przyszłości, jeśli podejmiecie tą szansę, tak? To, co się Wam tutaj pokazało, tą opcję do skorzystania. 7 kielichów na pewno nas pobudza wyobraźnię, pobudza fantazję, ale nie ma takiej klarowności, więc trzeba wyklarować tutaj to, co najbardziej dla Was ma sens, co w tym momencie dla Was będzie kluczowe, po co będziecie chcieli akurat właśnie sięgnąć i co najwięcej Wam przyniesie korzyści. I teraz karta cesarza, no to jest stanowisko, to jest bezpieczeństwo, to jest karta struktury, stabilności, kontroli, ale też i tej pozycji lidera, osoby, która no, przejmuje pałeczkę, no, ma władzę, tak. Jest to karta osoby, która naprawdę czuje się odpowiedzialna za to, co robi, tak? Bez względu na to, czym steruje, kim się opiekuje, czy to jest dom, czy to jest rodzina, czy to są jakieś aktywa materialne, czy tutaj są firmy, którymi trzeba zarządzać i wiele, wiele więcej.
Macie pokazaną energię, że no przy tej osobie, czy przy tej energii tej karty na pewno Wam się wszystko w tym miesiącu powiedzie, więc ktoś mógłby tutaj Wam powiedzmy dużo zaoferować, ale też i dotrzymać słowa, bo to jest ta karta. Tutaj nie ma od cesarza jakichś takich, wiecie, barwnych scenariuszy, tylko są konkrety, ale gotowość na to, co jest wasze własne, musi należeć do was, a nie do niego, bo on jest w stanie wam to dać, tyle, że wy musicie się określić, co tym ma być. Także tyle, jeśli chodzi o ten wasz rozkład. Macie kartę sprawiedliwości, jeśli chodzi o tą dodatkową energię, czyli tutaj jest coś, co jest, umowy mi się tu pokazują. Umowa, balans, równowaga, coś, co ma przynieść rozwiązanie, coś, co ma przynieść decyzję, ale takie właściwe, które Wam pozwolą i otworzą Wam nową drogę. Tutaj macie jeszcze maga pod spodem, więc no ta energia jest bardzo dobra. Tu się dużo może u Was zmienić. Jeśli byście z tym rezonowali rozkładem, no to ja widzę Was, jak Wy po prostu możecie się znaleźć w tym miesiącu, przynajmniej część z Was, w takiej sytuacji, kiedy o czymś bardzo dawno marzyliście, a teraz to do Was właśnie przyszło. Kwestia jest tylko tego, jak Wy po to sięgniecie, czy Wy sięgniecie, czy nie. Czy to odpuścicie, czy będziecie chcieli zaryzykować według być może Was. I macie tutaj promotora bardzo, bardzo silnego. No bardzo dobre karty macie, także siódemka monet, czyli tutaj jest zaangażowanie w to wszystko i są pieniądze przy tym, jeśli to jest głównym, powiedzmy, celem albo jeden z tych celi, które tutaj byście mieli przynajmniej z tyłu głowy. Więc no takie karty. Powiem Wam jeszcze znaki zodiaku, jakie Wam się pokazały. Ja wiem, że te znaki nie muszą być najistotniejsze i nawet często to powtarzam. Macie byka pokazanego, macie bliźnięta, macie barana, macie wagę pokazaną i macie, moi drodzy, w wisielcu rybeczki pokazane, więc no te znaki są zarysowane, ale nie muszą one być najistotniejsze. Jeśli nic Wam tutaj nie pasuje, no to się tymi znakami w ogóle nie sugerujcie, bo to nie o to chodzi. Zachęcam do lajków, zachęcam do komentarzy. Moi drodzy, te osoby, które są pierwszy raz, oczywiście dajcie znać, jak się czujecie tutaj ten pierwszy raz u mnie na kanale. Zachęcam Was do subskrypcji, jeśli poczuliście jakieś fajne połączenie z moją osobą albo coś tutaj odczuliście takiego, co jest dla Was no, współgrające z Waszą sytuacją. No i osoby, które powracają w szczególności, a nie zrobiły na przykład jeszcze subskrypcji, no to do wymiany energii zachęcam, abyśmy wszyscy mieli tutaj, wiecie, no to na tej płaszczyźnie równowagi. Z góry wielkie dzięki, ściskam Was bardzo mocno, pozdrawiam bardzo serdecznie, no i do usłyszenia.